Jeżeli po obejrzeniu tego materiału będziesz zadowolony z niego, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Jeżeli subskrybujesz już kanał, nie zapomnij też kliknąć w ten dzwoneczek na dole, jeżeli naprawdę podoba Ci się nasza twórczość. 10. NAF. Lurker amerykańskiej drużyny Optic Gaming, która przez ostatnie dwa turnieje zaprezentowała się rewelacyjnie, a NAF zdecydowanie wyróżniał się wśród swoich kolegów z drużyny. W tym roku jego KD ratio wynosiło 1.08, coś jednak czuję, że w przyszłym roku zobaczymy go na znacznie wyższej pozycji. 9. aizy. Filip Aistrup, zaledwie 20-letni gracz, który reprezentuje barwy bardzo znanej organizacji o nazwie FaZe Clan. Jego niesamowity aim i zachowanie zimnej krwi przy każdej stresującej sytuacji bardzo wyróżnia jego osobę w tym zespole. Na obecną chwilę KD ratio tego młodziutkiego gracza wynosi 1.08. 8. Config. Wbrew wszystkiemu, Config jest nowy na scenie międzynarodowej, a już zdążył wygrać więcej ze swoją drużyną niż niejeden weteran. Pozycją w zespole Christiana jest Rifler, jego poważne podejście do zespołu, ciągłe treningi doprowadziły do tego, że na obecną chwilę jest jednym z najlepszych skillowo graczy na całym świecie. W całej tej układance brakuje mu jeszcze odpowiedniego doświadczenia. KD ratio w roku 2016 u Configa wyniosło 1.13. 7. Simple. Dużo możemy zarzucić temu graczowi, między innymi, że nie potrafi współpracować z zespołem, że jest toksyczny dla innych. Te oskarżenia jednak poszły w zapomnienie, ponieważ Aleksander bardzo zmienił swoje zachowanie przez ostatni rok. Dzięki temu dołączył do Natus Vincere. Oprócz zmiany w jego zachowaniu nie możemy zapomnieć o tym, że Simple jest niezwykle utalentowanym graczem, co chodzi o umiejętności indywidualne. Jego KD ratio zamarzło w stałym punkcie 1.19. 6. Forest. Szóste miejsce w naszym rankingu zajął człowiek legenda, niegdyś rywalizujący z Neo pierwsze miejsce w rankingu. Oczywiście grający pod banderą Ninjas in Pyjamas, który jako jeden z niewielu w NIP-ie ma teraz formę. Zdecydowanie wiele razy ratował swój zespół z opresji, chociażby podczas ich wygranego turnieju Intel Extreme Masters 11 Oakland, gdzie swoją drogą Patryk został MVP tych zawodów. Jego KD w tym roku wyniosło bardzo mocne 1.24. 5. Snax. Zdecydowanie nie mogło zabraknąć tutaj tego gracza. Jeden z najinteligentniejszych graczy, jaki kiedykolwiek grał w Counter-Strike'a. Bardzo pewny i mocny punkt naszej polskiej drużyny Virtus Pro. Bardzo często jego klacze ratowały nam tyłek w najważniejszych spotkaniach. Jego KD ratio zatrzymał się w wyniku 1.13.
4. Shox. Od wielu lat drzemał w nim naprawdę wielki potencjał, jednak dopiero w tym roku pokazał, na co go stać, często kończąc mecze na pierwszym miejscu w tabeli nad Screamem. Głównie dzięki niemu G2 wygrało tyle ważnych spotkań. Zresztą jego pozycją w zespole nie jest tylko lurker, ale także IGL, więc jego taktyki też na pewno bardzo pomogły drużynie w dojściu do sukcesu. KD ratio Shoxa wynosi 1,17. 3. Guardian. Na najniższym stopniu podium uplasował się Guardian, który jest jednym z najlepszych snajperów na świecie. Jego zaangażowanie w sprawę drużyny i to, ile poświęca czasu na treningi, jest wręcz niebywałe. Od bardzo dawna Ladislav reprezentuje barwy Natus Vincere. Jego KD ratio w tym roku zatrzymał się na cyfrach 1,24. 2. NiKo. To była tylko kwestia czasu, kiedy Nikola rozwinie się na tyle, by z czystym sumieniem dać go na drugie miejsce naszego rankingu. Bez wątpienia najlepszy indywidualnie gracz na świecie, który po prostu ma to coś. Ma smykałkę do tej gry, co trzeba mu przyznać. Na obecną chwilę jest liderem zespołu mousesports, który miejmy nadzieję w przyszłym roku pokaże coś więcej. KD ratio NiKo wynosi 1,18. 1. Coldzera. Bezprecedensowo pierwsze miejsce należy się właśnie dla niego. Gracz pochodzący z Brazylii, który gra obecnie w najlepszej drużynie świata, a on sam wyniósł tę drużynę na sam szczyt. Swoim spokojem podczas gry i dobrą komunikacją z drużyną stworzył prawdziwe mocarstwo na scenie Counter-Strike'a. Coldzera dwa razy dostawał MVP turnieju w tym roku, a jego KD wynosił ogromną liczbę 1,33. Jednak czy w przyszłym roku Coldzera i pozostała czwórka z SK będzie w stanie zagrać na takim samym poziomie? Według mnie będzie im ciężko, ale zobaczymy, co czas przyniesie. A więc dzięki za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że się wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Na kolejną topkę zapraszam w przyszłym roku. No i to chyba tyle by było na temat dzisiejszego odcinka. Jeszcze w tym roku pojawi się topka graczy żeńskich, także wyczekujcie. No i to tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia do następnego roku. Hejo!